Trenuję bieganie. To nie jest mój pierwszy bieg. No lubię biegać. W połowie zacząłem dać szybkie tempo, żeby było szybciej.
Biegam na zawodach i wygrywam.
Czułem, że wygram. Bieganie jest fajne, daje mi energię i siłę.
Ja chcę być bardzo zdrowa. Jeszcze tata będzie biegł.
RUNbertów 10, jubileuszowy. Natomiast biegamy już po raz 11, bo trzeba pamiętać, że najpierw był bieg sąsiadów, goń sąsiada, goń, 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 gdzie udział wzięli zebrani sąsiedzi i przebiegli jakąś tam umowną trasę i z tego powodu to się wszystko zaczęło. A dzisiaj mamy jubileuszową edycję. Ja jestem bardzo zadowolony. Coś niesamowitego nade mną wisi, bo bez treningu pobiegłem 23:33, a numer mam taki, więc <laughs> innego czasu zrobić nie mogłem.
To był mój pierwszy bieg. Należę do Legii Akademickiej, organizacji tutaj przy Akademii Sztuki Wojennej. Oczywiście organizacja też jest członkiem AZS-u, jesteśmy członkami sekcji żeglarskiej, ja też. To był mój pierwszy bieg taki zorganizowany, sportowy i biegło się doskonale, świetna trasa. Bieganie to przede wszystkim dyscyplina, która jest nieodzowną częścią wojska, ale daje dużo radości, lepiej się wstaje i daje dużo energii na cały dzień.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Mój pierwszy bieg w Rembertowie. Ogromny sentyment nie tylko do tego biegu, ale też do tego miejsca, ponieważ byłam absolwentką studia licencjackie, magisterskie, studia podyplomowe, a teraz praca. Z racji tego, że jestem wykładowcą, prowadzę ćwiczenia na Wydziale Bezpieczeństwa Narodowego, nie wyobrażam sobie, żeby dzisiaj nie mogło mnie tu być. Biegam od roku, bardzo to lubię, bardzo mi się to podoba i dziękuję, że dzisiaj tutaj jestem.
Jako Aktywna Warszawa udało nam się zająć trzecie miejsce. Bieg standardowo bardzo szybki, jest trochę zakrętów, ale wiatr nie przeszkadzał, także było szybko, fajnie i na pewno widzimy się za rok.
Dziękujemy wszystkim za uczestnictwo w dzisiejszym biegu. To dla nas bardzo ważny 10. jubileuszowy RUNbertów. Cieszymy się, że mimo pandemii nie przerwaliśmy tej tradycji i dzisiaj w licznym gronie prawie że 300 Spartan spotkaliśmy się na biegu. Wojsko zapewniło nam ładną pogodę. Także wszystkim gratuluję wyników i zapraszamy za rok na 11 RUNbertów.
Trasa ta sama co zawsze. Płaska, fajna, równa. Dobrze się biegnie. Wróciłem dzisiaj do biegania po dwuletniej przerwie. Było ciężko, ale na pewno wrócę, bo czuję się lepiej, jak się ruszam.
Pierwszy raz biegłam, 5 kilometrów, drugi raz w sumie, ale było warto i warto trenować.
Po pierwszym starcie na Runbertowej zapisałam się do Stowarzyszenia Rembertów Team i tak zostałam. Dzisiaj ponownie udało się zrobić życiówkę. Jest to trasa na szybką piątkę, zdecydowanie.
Zapraszamy do nas na treningi, do Stowarzyszenia Rembertów Team. Można znaleźć nas na Facebooku. Biegamy niemalże codziennie.
Trenuję sztuki walki, a czasami sobie właśnie biegam z moim psem i tak sobie ćwiczymy kondycję. Przede wszystkim mi to sprawia przyjemność, poprawia kondycję, poprawia zdrowie, wszystko jest fajnie.